Siemano, siemano, Mexicano TV! Otwiera wam drzwi. Witajcie w kuchni u Mexicano. Dawno was tu już nie było, co? Mnie też. Co wcześniej jadłem? Żywiłem się robakami i muchami.
Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons send shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
A otwieraj, kurwa, zdejmuj zawiasy.
Zdejmę.
Zawiasy zdejmuj, dobra?
Tak.
Zdejmiesz?
Tak!
To zdejmuj w tej chwili, już!
Już zdejmuję.
Dwa połówki, żeby nie było.
Zamknij się.
Zrozumiale?
Tak. Już.
To zdejmuj.
Już zdjąłem.
Po co otworzyłeś? Po co?
Żeby kurwa powietrze było, a nie wąchać ten smród! Rozumiesz? Po to!
Po co?
Po to!
To jest co?
Co?
Będę się
Będziemy się żegnać? W końcu, kurwa, ale się cieszę.
Wiesz.
Wiem.
Ja nie będę kurwa siedzieć tu, a później grzać piecykiem. Nie.
Jakie grzać? Jest lato!
Kurwa.
Jest lato, jest ciepło.
Zamknij okno.
Nie, nie zamknę.
To ja zamknę.
No to ja zamykam i wypierdalam. Do widzenia.
Do domu sobie kurwa grzej.
Już, kurwa. Chwila. Do widzenia panu. Proszę się grzać. Żegnam.
Pokazałem kurwa.
To,
A co to?
Ubieraj się.
Przywitał mnie, a? Niam, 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 niam. Aaron! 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 Menel! Menel! Menel!
Chodź na chwilę, Krzysiu!
Nie, ja nie mogę przyjść! Ty przyjdź do bramy! Menel! Proszę. Fajne dla mnie do jedzenia. To jak nie będzie Jareczek dał, to będę jeść. A co to jest? Fajne. Mua.
Weź, człowieku, co ty robisz?
Mua.
No, tak.
Tak. O, zobaczy pani dzielnicówko krówko. Zobaczy. Zobaczy.
Weź to z moich oczu.
Zobaczy. Już. Przyjechać na Szkolną 17. Ja to pokażę dla pani. Czy pani dzielnicówko krówko zajmie się? A? Menele, przyjdźcie, ja pokażę dla was. Co wy wysyłacie? Ale ogon masz. Ale ogon masz. Oli, oli. O.
Napij się.
A, jaki ogon masz, pokaż. Weź krówko, Denisówko, ja pokażę. Poliżysz możesz razem ze mną. Machaj, machaj, ja i tak nie dojdę.
Chodź na chwilę, Krzysiu.
Czego chcecie?
Porozmawiać.
Ja nie słyszę.
Chodź porozmawiać. Krzysiu, napoje ci przywiozłem. Krzysiu. Krzysiu, piwo ci dam, jak chcesz.
O, piwo tobie da.
Piwo to sam wypij, menelu. I spierdalaj stąd, bo jak policję wezmę, to kurwa pojedziesz w obrączkach, menelku. Spierdalaj. Tu, ty pojebany, menelu, za dużo chlasz. Albo wódki dla Jacuszka? Tak, Tańce, o kurwa, tańce.
Goły.
Menelu, hop siup, hop siup, hop siup.
Hop siup,
Menelu. No, do góry.
Co ma pieniądze i zasługuje na mój szacunek.
<coughs> A łowy rwie. Powie, leć knuro, przyniesie remikę, leć knuro, wrywaj.
Oknie.
Panie prezesie, proszę pan mnie. Co mam zrobić, bo ja alkohol spożywam? Powiedziałem sam kiedyś, panie prezesie PM, że jestem menelem, że piję alkohol różnego rodzaju.
A to ty powiedziałeś.
A kto chowa pod pralkę, pod wszystkie rzeczy alkoholowe. Panie prezesie PM, proszę odpowiedzieć szczerze dla ludzi. To dla mnie nie ma, tak?
No nie ma.
Tam, a tam to co?
To na znicz dla Wojtka, mam kupić znicz.
A to?
A to jeszcze raz ci czytam. To jest przyklejone. Jarek, tego nie czytamy na wizji. 10 zł jest dla ciebie.
Dla ciebie?
Tak. No.
Chuj zajebany. Kupuj.
Kupię znicz duży.
Lej!
Kupię znicz duży. Rozumiesz? Tak.
O tu o.
O, może być i tu o. Zaczyna się, kurwa. Ja pierdolę.
Dalej mnie.
Mam tobie nie dawać tego.
Pokaż ten list.
Napisane nie. Ja to przyniosłem.
Pokaż ten list.
Ja to przyniosłem.
Czy zabieraj wszystkie paczki?
No mogę zabierać w pis.
A idźcie z trumny, ja nie będę dotykać.
Przekazuję.
To jest trumna. Brawo, brawo, jednego i drugiego. M, P, M, P, P, M, P, M.